Dzień dobry, witam na kolejnej lekcji historii. Dzisiaj powtórzymy sobie wiadomości z działu szóstego, to jest Rewolucja francuska i okres napoleoński. Dział szósty składał się z sześciu tematów: Rewolucja francuska, Republika francuska, epoka Napoleona, upadek Napoleona, Legiony Polskie we Włoszech, Księstwo Warszawskie. Zaczynamy od rewolucji francuskiej. W osiemnastowiecznej Francji rządy absolutne nadal sprawowała dynastia Bourbonów. Potężna francuska armia i flota brały udział w licznych konfliktach zbrojnych, co wymagało znacznych nakładów finansowych. Bardzo kosztowne było utrzymanie dworu w Wersalu. Wysokie wydatki państwa doprowadziły skarbiec Francji do ruiny. Aby napełnić pusty skarbiec, król Ludwik szesnasty postanowił nałożyć nowe podatki. W tysiąc siedemset osiemdziesiątym dziewiątym roku król po raz pierwszy od stu siedemdziesięciu pięciu lat zwołał posiedzenie Stanów Generalnych, zgromadzenia złożonego z przedstawicieli społeczeństwa francuskiego. Zadaniem Stanów Generalnych było doradzanie królowi, zwłaszcza w sprawach ustalania podatków. Społeczeństwo w osiemnastowiecznej Francji dzieliło się na trzy stany, które różniły się prawami i obowiązkami. Dwa pierwsze stany, duchowieństwo i szlachta, cieszyły się licznymi przywilejami. Mieszczanie i chłopi stanowili najliczniejszy stan trzeci, który stanowił dziewięćdziesiąt osiem procent społeczeństwa. W czasie obrad Stanów Generalnych przedstawiciele stanu trzeciego dążyli do zreformowania państwa i poprawy swojej sytuacji. Na zmiany nie chciał zgodzić się władca. Wobec sprzeciwu króla przedstawiciele stanu trzeciego obwołali się Zgromadzeniem Narodowym, które reprezentuje lud Francji. Przeciwstawiali się absolutnej władzy królewskiej i deklarowali, że nie zakończą obrad, dopóki nie zostanie uchwalona konstytucja. Król, zaskoczony rozwojem wydarzeń, zaakceptował Zgromadzenie Narodowe, które zmieniło nazwę na Konstytuanta, której głównym celem było uchwalenie konstytucji. Na początku lipca tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego roku rozniosła się wieść, że król Ludwik szesnasty zbiera wojsko w okolicach Wersalu celem siłowego rozpędzenia konstytuanty. Lud Paryża, wzburzony pogłoskami, czternastego lipca tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego roku zaatakował i zdobył Bastylię, twierdzę służącą za więzienie, do której władcy Francji zsyłali głównie swoich wrogów politycznych. Wydarzenie to stało się początkiem Wielkiej Rewolucji Francuskiej. W sierpniu tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego roku konstytuanta uchwaliła Deklarację Praw Człowieka i Obywatela. Wszyscy poddani mogli odtąd wyrażać sprzeciw wobec niesprawiedliwej władzy. Wszystkim obywatelom nadano prawo do swobodnego wygłaszania swoich poglądów. Wprowadzono wolność wyznania oraz prawo do bezpieczeństwa i własności. Zniesiono podział stanowy społeczeństwa. Obywatele stali się równi wobec prawa. Króla pozbawiono władzy absolutnej.
We wrześniu tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku uchwalono Konstytucję Francji, obywatelom zagwarantowano wszystkie prawa ujęte w Deklaracji Praw Człowieka i Obywatela, wprowadzono trójpodział władzy. Władzę ustawodawczą miało sprawować Zgromadzenie Prawodawcze, władzę wykonawczą przyznano królowi, monarcha mógł między innymi odwoływać i powoływać ministrów, nadzorował wojsko i politykę zagraniczną. Król musiał złożyć przysięgę na wierność narodowi i prawu, sądy stały się niezależne od Zgromadzenia Prawodawczego i króla, stanowiska państwowe miały być obsadzane w drodze wyborów. Republika Francuska. Rewolucjoniści francuscy zamierzali rozpowszechnić ideę rewolucji w innych państwach europejskich. Doprowadziło to w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku do wybuchu wojny z Austrią i Prusami. Wojna początkowo przebiegała niepomyślnie dla Francuzów, za porażki na froncie wojennym obwiniano Ludwika szesnastego oraz jego żonę Marię Antoninę. W Paryżu wybuchły zamieszki i ludność zaatakowała Pałac Królewski. Ludwik szesnasty wraz z rodziną został uwięziony. We wrześniu tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku parlament zniósł monarchię we Francji i wprowadził republikę. Pełnia władzy w państwie należała do parlamentu wybieranego przez naród. W styczniu tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku Ludwik szesnasty został uznany za winnego zdrady narodu i skazany na śmierć przez ścięcie na gilotynie. Egzekucję wykonano publicznie, niebawem w taki sam sposób stracono królową Marię Antoninę oraz wiele osób z otoczenia władcy. Po egzekucji Ludwika szesnastego do wojny z Francją przystąpiła po stronie Austrii i Prus większość państw europejskich, między innymi Wielka Brytania, Holandia, Hiszpania i Portugalia. Państwa te zawiązały antyfrancuski sojusz, którego celem było obalenie republiki. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim roku władzę we Francji przejęło siłą radykalne stronnictwo Jakobinów z Maksymilianem Robespierre na czele. Jakobini uważali, że w walce z wrogami rewolucji konieczne jest zastosowanie terroru. Powołano Trybunał Rewolucyjny, specjalny sąd, przed którym stawiano oskarżonych o niechęć wobec nowego porządku. Trybunał wydawał jedynie dwa rodzaje wyroku: śmierć lub uniewinnienie. Od jego wyroków nie było odwołania. Najczęściej zapadały wyroki śmierci, które wykonywano przy użyciu gilotyny. Skazywano nie tylko wrogów nowego ustroju, lecz także tych rewolucjonistów, którzy nie należeli do stronnictwa Jakobinów. Okres rządów jakobińskich nazywany jest Wielkim Terrorem. Władze rewolucyjnej Francji zwalczały także Kościół katolicki, który uznano za wroga nowego ustroju. Zabroniono odprawiania nabożeństw i publicznie palono święte obrazy. Jakobini z wykorzystaniem terroru opanowali kryzys w kraju, poprawiła się także sytuacja wojsk francuskich na froncie. W lipcu tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku przywódcy Jakobinów, w tym Robespierre, zostali aresztowani i skazani na karę śmierci, którą wykonano na gilotynie. Rządy we Francji przeszły w ręce umiarkowanych rewolucjonistów. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku uchwalono nową konstytucję, która władzę wykonawczą powierzała pięcioosobowemu rządowi zwanemu dyrektoriatem.
Konstytucja przyznawała prawa wyborcze wszystkim obywatelom, którzy płacili podatki. Kandydować na urzędy mogli tylko ludzie o dużym majątku. Głównie bogata burżuazja, która uzyskała w ten sposób znaczny wpływ na rządy w państwie. Epoka Napoleona. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym roku po upadku Jakobinów ustanowiono rządy dyrektoriatu, które zmagały się z kryzysem gospodarczym. Wzrastało niezadowolenie społeczne, Francja nadal znajdowała się w stanie wojny z koalicją państw europejskich, Austrią, Prusami, Wielką Brytanią i Rosją. Walki prowadzono między innymi na terytorium Włoch, gdzie sławę zdobył młody i ambitny generał Napoleon Bonaparte. W latach tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt sześć do tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt siedem zwyciężał on w wielu bitwach, zmuszając Austrię do kapitulacji. Na mocy traktatu pokojowego Francja uzyskała nowe terytoria. Napoleon Bonaparte zamierzał wykorzystać popularność do zdobycia przywództwa. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku dokonał zamachu stanu i przejął władzę we Francji. Dyrektoriat został zastąpiony przez trzyosobowy konsulat. Bonaparte został dożywotnim pierwszym konsulem z szerokimi uprawnieniami. Napoleon skupił się głównie na gospodarce, zmierzając do poprawy warunków życia mieszkańców wyczerpanych rewolucją i wojną. W tysiąc osiemset czwartym roku z inicjatywy Napoleona uchwalono zbiór praw, tak zwany Kodeks Napoleona. Dokument gwarantował wolności obywatelskie zdobyte w wyniku rewolucji, zapewniał wszystkim równość wobec prawa, wolność osobistą i religijną, chronił własność prywatną i zapewniał swobodę działalności gospodarczej w sferze handlu, produkcji rolnej i przemysłowej. Likwidował ograniczenia stanowe hamujące rozwój gospodarczy, stał się wzorem dla innych zbiorów praw na świecie. Francja formalnie była republiką, w rzeczywistości Napoleon sprawował władzę zbliżoną do królewskiej. W tysiąc osiemset czwartym roku Francuzi w głosowaniu zdecydowali o przywróceniu monarchii. Pod koniec tysiąc osiemset czwartego roku Napoleon został koronowany na cesarza Francuzów. Rosnąca siła Francji stawała się zagrożeniem dla innych państw Europy. W tysiąc osiemset piątym roku Wielka Brytania stanęła na czele kolejnej koalicji antyfrancuskiej, w której znalazły się także Austria i Rosja. W tysiąc osiemset piątym roku w bitwie pod Austerlitz armia Napoleona rozbiła połączone wojska austriackie i rosyjskie. Skutki bitwy: Franciszek drugi musiał zrzec się tytułu cesarza rzymskiego, zachowując jedynie tytuł cesarza Austrii, w której panował jako Franciszek pierwszy. Przestała istnieć założona w dziesiątym wieku Rzesza Niemiecka. Z części ziem niemieckich Bonaparte utworzył Związek Reński podporządkowany Francji. W tysiąc osiemset szóstym roku Napoleon pokonał wojska pruskie, zajmując całe terytorium Prus. W tysiąc osiemset szóstym roku Napoleon wprowadził blokadę kontynentalną Wielkiej Brytanii. Francja, jej sojusznicy oraz państwa pokonane przez Francję nie mogły prowadzić handlu z Wielką Brytanią. W tysiąc osiemset siódmym roku po pokonaniu wojsk rosyjskich pod Frydlandem Napoleon zawarł pokój w Tylży. Car zobowiązał się przystąpić do blokady kontynentalnej.
Upadek Napoleona. Francja pod rządami Napoleona stała się europejską potęgą, mimo to nie udało się Napoleonowi pokonać Wielkiej Brytanii. Blokada kontynentalna nie odniosła zamierzonego rezultatu, wiele państw łamało zakaz handlu przynoszący im straty finansowe, jednym z takich państw była Rosja. Aby zmusić Rosję do przestrzegania zarządzonej blokady, Napoleon wyruszył na kolejną wyprawę. W tysiąc osiemset dwunastym roku Napoleon zgromadził olbrzymie siły zwane Wielką Armią, która liczyła czterysta tysięcy żołnierzy. W czerwcu tysiąc osiemset dwunastego roku Wielka Armia wkroczyła na terytorium Rosji. W połowie sierpnia Napoleon zdobył Smoleńsk. Rosjanie początkowo unikali decydujących starć. We wrześniu tysiąc osiemset dwunastego roku doszło do bitwy pod Borodino niedaleko Moskwy. Francji nie udało się rozbić armii wroga. Wycofanie się Rosjan otworzyło jednak drogę na Moskwę. Bitwa była niezwykle krwawa, trwała trzy dni. Zginęło około osiemdziesiąt tysięcy żołnierzy. W połowie września tysiąc osiemset dwunastego roku Wielka Armia wkroczyła do Moskwy, dawnej stolicy Rosji. Nie był to jednak sukces. W mieście nie było cara i wojska, większość miasta była opuszczona przez ludność. Rosjanie, wycofując się, wywieźli z Moskwy zapasy żywności i podpalili miasto. Armia Napoleona wobec zbliżającej się surowej rosyjskiej zimy, na przetrwanie której żołnierze nie byli przygotowani, znalazła się w pułapce. Napoleon zarządził odwrót, jego armia wycofywała się przez bezkresne ziemie Rosji w trudnych warunkach. Na trasie odwrotu wojsk francuskich Rosjanie stosowali taktykę spalonej ziemi, dodatkowo oddziały rosyjskie nękały wykończonych Francuzów wojną podjazdową. Z Wielkiej Armii powróciło z wyprawy na Rosję niecałe trzydzieści tysięcy żołnierzy. W grudniu tysiąc osiemset dwunastego roku Napoleon wyruszył do Paryża, aby zgromadzić nowe wojska. Państwa europejskie wobec klęski Napoleona w Rosji utworzyły kolejną koalicję antyfrancuską, w której znalazły się Rosja, Prusy, Austria, Wielka Brytania i Szwecja. Działania wojenne rozgrywały się na terytorium Niemiec i Francji. W październiku tysiąc osiemset trzynastego roku rozegrała się decydująca bitwa pod Lipskiem, która przeszła do historii jako Bitwa Narodów. Uczestniczyły w niej armie wielu państw. Bitwa zakończyła się klęską Napoleona, cesarza zmuszono do abdykacji, a więc zrzeczenia się korony. Został zesłany na wyspę Elbę u wybrzeży Włoch. W tysiąc osiemset piętnastym roku Napoleon opuścił miejsce zesłania, powrócił do Europy, zyskał poparcie armii i ruszył w kierunku Paryża. osiemnastego czerwca tysiąc osiemset piętnastego roku Napoleon poniósł ostateczną klęskę w bitwie pod Waterloo. Po klęsce został ponownie uwięziony, tym razem na wyspie Świętej Heleny, z daleka od Europy. Powrót Napoleona do Europy określa się jako sto dni Napoleona. Tyle czasu minęło od opuszczenia przez niego Elby do klęski pod Waterloo.
Legiony Polskie we Włoszech. Po trzecim rozbiorze Polski w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku Austria, Prusy i Rosja postawiły sobie za cel niedopuszczenie do odbudowy państwa polskiego. Zaborcy wprowadzili na ziemiach polskich swoje prawa i urzędy, mieszkańcy dawnej Rzeczpospolitej stali się poddanymi wrogich mocarstw. Polacy zabiegali u władz Republiki Francuskiej o utworzenie oddziałów polskich walczących u boku armii francuskiej. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym siódmym roku rząd francuski wyraził zgodę na utworzenie Legionów Polskich, których dowódcą został generał Jan Henryk Dąbrowski. Do Legionów w krótkim czasie wstąpiło około siedem tysięcy ochotników. Polacy służący w Legionach Polskich liczyli, że pod wodzą generała Dąbrowskiego rozpoczną zwycięską wojnę o wolną Polskę. Legioniści posiadali umundurowanie zbliżone do tego, które noszono w dawnej Rzeczpospolitej. Używano również polskich stopni wojskowych. Szeregowi żołnierze rekrutujący się najczęściej spośród chłopów uczyli się obsługiwania broni, taktyki, czytania, pisania oraz historii Polski. Generał Dąbrowski chciał, aby żołnierze rozumieli cele toczonej wojny. W Legionach Polskich szanowano godność wszystkich żołnierzy, zniesiono karę chłosty, która była powszechnie stosowana w innych armiach. Możliwość awansu na stopień oficerski mieli także żołnierze spoza stanu szlacheckiego. Do Legionów Polskich dołączył wybitny polityk i pisarz Józef Wybicki. Będąc pod wrażeniem atmosfery panującej w oddziałach, napisał w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym siódmym roku tekst pieśni Legionów Polskich we Włoszech. Pieśń, nazywana Mazurkiem Dąbrowskiego, szybko zyskała uznanie żołnierzy oraz rodaków mieszkających pod zaborami. Od dwudziestego szóstego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku Mazurek Dąbrowskiego pełni rolę hymnu Polski. W latach tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt siódmy do tysiąc osiemset jeden polscy legioniści walczyli u boku armii francuskiej na terenie Włoch. W starciach zginęło wielu polskich żołnierzy, liczebność legionistów spadła do około ośmiuset. W tysiąc osiemset pierwszym roku Napoleon zawarł pokój z państwami zaborczymi, w którym nie uwzględniono kwestii polskich. Zasiało to zwątpienie i rezygnację w szeregach Legionów Polskich. Część Legionów Polskich, niepotrzebna już na froncie wojennym, została wysłana na karaibską wyspę San Domingo celem stłumienia antyfrancuskiego powstania. Księstwo Warszawskie. Zwycięstwa Napoleona nad Austrią, Prusami i Rosją w latach tysiąc osiemset piątym do tysiąc osiemset siódmym dały nadzieję Polakom na odzyskanie niepodległości. W tysiąc osiemset szóstym roku armia francuska pokonała Prusy i wkroczyła do Berlina. Polacy wywołali powstanie wielkopolskie, które zakończyło się pełnym sukcesem. Rozbito oddziały pruskie, powołano nowe władze. W tysiąc osiemset siódmym roku Napoleon zawarł z Rosją i Prusami pokój w Tylży. Jednym z postanowień było utworzenie Księstwa Warszawskiego, niewielkiego państwa obejmującego Wielkopolskę, część Mazowsza i Suwalszczyznę. Gdańsk został ogłoszony wolnym miastem, małym, niezależnym państwem, pozostającym jednak realnie pod kontrolą Francji.
Utworzenie Księstwa Warszawskiego stanowiło dla Polaków namiastkę wolności. W tysiąc osiemset siódmym roku Napoleon nadał Księstwu Warszawskiemu konstytucję, która wprowadzała trójpodział władzy. Księciem warszawskim został Fryderyk August z dynastii Wettinów, władca Saksonii, wnuk króla Augusta trzeciego. Książę posiadał szeroki zakres władzy wykonawczej, którą sprawował wraz z Radą Ministrów, a więc rządem. Mógł wnosić projekty ustaw, decydował o polityce zagranicznej. Władza ustawodawcza należała do dwuizbowego Sejmu, który miał się zbierać co dwa lata. Na mocy Konstytucji Księstwa Warszawskiego oraz wprowadzonego wcześniej kodeksu Napoleona wszyscy obywatele byli równi wobec prawa, zniesiono poddaństwo, przyznając chłopom wolność osobistą, odtąd mogli swobodnie wybierać miejsca zamieszkania, mieszczanie otrzymali dostęp do sprawowania urzędów, prawo wyborcze do Sejmu oprócz szlachty otrzymali zamożni mieszczanie, księża i zasłużeni żołnierze. Księstwo Warszawskie posiadało własną armię, której dowódcą został książę Józef Poniatowski, bratanek ostatniego króla Polski. Większość narodów europejskich traktowała Napoleona jak najeźdźcę, zupełnie inny był stosunek Polaków do cesarza, postrzegano go jak bohatera narodowego, wierzono, że dzięki jego pomocy będzie możliwe odbudowanie Rzeczypospolitej w granicach sprzed rozbiorów. Wojska polskie często brały udział w kampaniach wojennych prowadzonych przez Napoleona. W tysiąc osiemset ósmym roku wzięli udział w wojnie w Hiszpanii, w tysiąc osiemset dziewiątym odnieśli sukcesy w wojnie z Austrią, uzyskując dla księstwa ziemię zabrane przez Austrię w trzecim rozbiorze. Brali także udział w wyprawie na Rosję. Księstwo Warszawskie wystawiło wówczas armię liczącą sto tysięcy żołnierzy. Klęska Napoleona przekreśliła nadzieję Polaków na odzyskanie niepodległości. W tysiąc osiemset piętnastym roku Księstwo Warszawskie zostało zlikwidowane. Pamięć o Napoleonie jako sprzymierzeńcy narodu polskiego przetrwała jego upadek. Z czasem wykształcił się mit napoleoński oparty o przekonanie, że cesarz był wielkim przyjacielem Polaków i bardzo ich cenił. Warto pamiętać, że nie brakuje przekazów źródłowych świadczących o tym, że wojska napoleońskie traktowały ludność polską jak ludność kraju podbitego. Na mapie widzimy właśnie Księstwo Warszawskie na tle także kontynentu europejskiego. W niniejszym filmie przedstawiłem jedynie najważniejsze informacje z działu szóstego. Serdecznie zapraszam do obejrzenia pozostałych moich filmów, gdzie każdy z tematów omawiam w sposób bardziej szczegółowy. Dziękuję za uwagę.